Zwiększenie wydatków na obronność, zasypanie gigantycznej dziury, jaka powstała w budżecie służby zdrowia, masa innych problemów i wydatków, które jakoś trzeba zasypać. Przy jednoczesnym nieucinaniu programów socjalnych w ramach doktryny rządu, co raz zostało dane, nie będzie odebrane. Pytanie, jakie można sobie zadać, to skąd wziąć na to wszystko pieniążki? I tu rząd przychodzi z dość oczywistą odpowiedzią, która jednak większości Polaków się nie spodoba. A mianowicie zwiększenie podatków, czy akcyz i innych opłat, a więc z waszej kieszeni. Rok 2026 będzie rokiem podwyżek. Oficjalnie jeszcze nic nie zostało zwiększone, jednak o części planowanych podwyżek już teraz wiemy. Pewnie o części jeszcze nie wiemy. Prezydent zdążył już zawetować podniesienie akcyzy na alkohol i teraz trwa wielkie oburzenie polityków rządu, co jest dość zabawne, bo gdy to rząd PiSu podnosił